Dzień dobry, cześć kochani, witamy o poranku. Drugi raz się próbuję przywitać, moje dzieci się kłócą od rana, więc nie wiem, jak wyjdzie ten dzień. Jesteśmy wyspani, po małych śniadankach i przygotowani do zabawy. Zaraz wybieramy się właśnie do kurki wodnej skakać na dmuchańcach. Będziemy jako pierwsi jak zawsze, czyli na punkt dziewiątą, bo my jesteśmy zawsze mega szybko obudzeni, wyspani, wyrobieni i tak dalej, i tak dalej. Ja jestem bardzo wygodnie ubrana, bardzo wygodny dresik. Tutaj nasza walizeczka, ale niech sobie leży tam, gdzie leży. Dzieci też przygotowane, tak jak mówię. No i co, zaczynamy dzień. Zapraszamy Was, spędźcie go razem z nami. Oczywiście. Uciekaj od niego! Uciekaj od niego! Uciekaj! Dobra, bardzo tu głośno, chociaż staram się złapać tą chwilę ciszy. Poza nami jest jeszcze tylko dwójka dzieci, ale tak jak mówię, to dopiero się zaczęło, jest piątek. No ale dobra, moim dzieciom nie są potrzebne inne dzieci. Bawią się, latają, Ignacy tam sobie jeździł na tych takich kładach, co się pedałuje. A Łucji się najbardziej podoba, słuchajcie, strefa malucha. Takie rzeczy dosłownie dla dzidziusiów. No ale tak to jest, tego w domu nie mamy, nie? A Ignacy sobie tutaj skacze, was nie wołam, żeby zjedli śniadanko. No i co? I szalejemy. Ale zaraz pójdę po kawę. Witam ponownie. Słuchajcie, no co ja dla Was ponagrywałam? Jakieś tam przebitki, to teraz Wam trochę opowiem. A wiecie, co mam w kubku? Zaraz Wam nie pokażę, bo wyleję. Bo tutaj resztka. Dobra, ciul tam, powiem Wam. Chcecie wiedzieć, to Wam powiem.
Chętnie obejrzę twój tajny sekret, tylko pozwolisz, że chwilkę ponagrywam? Słuchajcie, wróciliśmy właśnie do domu jakieś pół godziny temu, opowiem wam w ogóle historię. Wybraliśmy się do tej kurki wodnej na 9:00, byłam przekonana, bez sprawdzania wcześniejszego oczywiście, że jest na 9:00 otwarta. Dobra, zaraz o piciu. Wiem, z tematu na temat. My pod tą kurką wodną za 5, a pani wychodzi i mówi, tak, czy państwo umówieni? Ja mówię, no nie, no tylko bawić się przyszliśmy z dziećmi. Ale to pani nie sprawdzała na Facebooku naszym, otwarcie jest od 10 do 19 codziennie, a ja, aha, godzinę, słuchajcie, godzinę z dziećmi. Przeszliśmy kawałek dalej, poszliśmy do Carrefoura. W Carrefourze, bo już była 9, wszystko otworzyli. Łucja pokręciła się na karuzelach, pojechała jakimś pociągiem, Ignacy wylosował jakąś kulkę. Mówię, słuchajcie, pójdziemy na lody, no bo tam jest taka, jak to się mówi, no taka kawiarnia, no wiecie, lody są na gałki. One nie chcą lodów, one chcą jajko. Jeden Kinder Joy, drugi Kinder, no niespodzianka po prostu. Więc po jajku i na ławeczce sobie siedzieliśmy, jedli jajka, Łucja się właśnie kręciła, oczywiście poszło na to. Powiem wam, że na te pierdoły idzie tyle pieniędzy, nawet nie na same wstępy, co właśnie na te pierdoły, dosłownie, może tak mi się pić chce. 2 złote ten automat, 5 zł tamto, prawie wszystkie 5 zł. No i słuchajcie, o 10 poszliśmy na tą kurkę wodną, byliśmy do 14. Pamiętam z zeszłego lata, jak byliśmy tam tak długo, długo, cały Boży dzień, dosłownie od chyba do 18. Od rana, od otwarcia do 18, ale to dlatego, że tam dodatkowo, kiedy jest już sezon, otwarte jest też plaża, baseny, zjeżdżalnie do wody. No i wiecie, można się bawić i na dworze, i wejść do wewnątrz, sobie poskakać. Uważam, że to fajne miejsce, bo słuchajcie, to jest mała miejscowość, Zgorzelec to małe, małe miasto i u nas nie ma nic w pobliżu takiego, nie ma na przykład basenu odkrytego, tylko jest kryty taki basen, więc latem jakby nie ma gdzie wyjść, więc ta kurka wodna jest super rozwiązaniem, uważam. Mimo że to jest taka, no wiecie, no taka głupotka, no na pewno to się nie równa do żadnych tam, nie wiem, atrakcji w dużych miastach. No ale dobra, my ludzie ze wsi się cieszymy, <laughs> że takie coś otworzyli. Więc teraz jest otwarte tylko wewnątrz. Same te dmuchańce, właśnie co w sumie Wam nagrałam, tam chyba 4 jakieś czy 5 wielkich takich dmuchańców, taki mały kącik zabaw dla malucha, plus automaty. No i właśnie te automaty. Ignacy miał swoje drobne, 15 zł chyba, piątkę i dwójki. No a ile poszło moich, to już nie pytajcie. Wstęp 30 zł, więc naprawdę prawie że za darmo, cały dzień. 30 zł dziecko, rodzic nie płaci. Bomba, bo ja też się naskakałam, a nic, słuchajcie, nie płaciłam za siebie. Byłam trochę w szoku, bo zeszłego lata płaciłam za siebie. Ale każda jedna pierdoła, wiecie, lód 5 zł. Łucja zjadła 2 lody, Ignacy w ogóle nie chciał lodu, ale Ignacy chciał jakieś tam picie konkretne, które też oczywiście 5 zł. Cybergaj 3 razy zagrany ze mną, po 5 zł, no więc sobie po prostu podliczcie. Ja wyjeżdżałam z domu, z mieszkania, zabrałam ze sobą 2,5 stówy, bo mówię, no nie, po prostu nie chcę tego przekraczać, o to mi chodzi, to jest tylko jeden dzień. Uważam, że to dużo, 250 zł posiadać po prostu taką na wydanie, na Rozpieprzenie, załóżmy, pieniędzy, zostało mi 30 zł. Oczywiście najwięcej poszło, tak jak mówię, na te pierdółki, ale dodam jeszcze, że weszliśmy do Pepco, już nic Wam nie nagrywam, ja Wam powiem, że nie miałam w ogóle siły po tej kurce wodnej. Do 14 skakaliśmy, więc 4 godziny szaleństwa tam, ja kawa, one, tak jak mówię, lody. Okazało się, że do jedzenia są tylko hot dogi, ani jedno, ani drugie moje dziecko nie lubi takich rzeczy jak hamburgery, hot dogi, zapiekanki. Byłam przekonana, że będzie tak jak w zeszłym roku. Pan mi powiedział, że dopiero będzie, bo to jeszcze się nie rozkręciło jakby na dobre. Otwarcie było ostatni weekend chyba kwietnia, więc no dopiero ledwo co, parę dni jest otwarte. Były kiedyś nuggetsy i frytki. Ja wiem, że to oczywiście niezdrowe jedzenie, no ale były i to moje dzieci akurat lubią. No to nie było, dzisiaj tylko hot dogi. I ja już wiedziałam, że z dzieciakami nie wysiedzę dłużej, no bo jakby one są głodne na suchym prowiancie. Ja miałam kanapki, jabłka, tam jakieś tam małe marchewki, borówki wrzuciłam po słodyczu, ale nie szykowałam się jakby, no nie wiem, kurczaka do torebki, no bez przesady. Więc one, wiecie, bo były bułeczki, no bo jak to dzieci, to rozganiały, nic nie chciały jeść absolutnie, tam o tutaj napój, tam loda i takie rzeczy wpadały. No i mówię, nie, no świetnie, no po prostu nic kompletnie, absolutnie do jedzenia. Więc po drodze jeszcze zalecieliśmy pizzę, no bo nie mogło być inaczej. I po drodze, wracając jeszcze z pizzy, zahaczyliśmy, już nic dla Was nie nagrywałam, chyba wiecie, przez ten ferwor bycia z dziećmi. Sama. Zaszliśmy do Pepco, kupiłam 4 pary majtek mężowi, więc takie zakupy zrobiłam. No i Łucja wzięła sobie oczywiście obowiązkowo zestaw kucyków Pony za 20 zł, więc to tyle dobrze. No ale, no tak jak mówię, takie wyjście z dziećmi, wiecie jakie są dzieci po prostu, jak Ignacy jeszcze rozumiem, mówię, naprawdę Ignacy serio, no wiecie, na przykład wylosować kulkę za 5 zł, ja mówię, po co ci to? On w tego cybergaja, no ale super, no bo on faktycznie gra, no ze mną grał, ograł mnie 3 razy, słuchajcie, 3 mecze za nami i 3 razy mnie ograł. No, ale idzie na te po prostu pierdoły. I ja wracałam już tak zdyszana, ja wypiłam tą swoją puszeczkę, którą zabrałam, pół litra kawy miałam ze sobą, kupiłam tam kawę, wypiłam sama pół litra wody, wszystko tam. I po prostu wysuszona wracałam do domu. Zaszliśmy po drodze do Biedronki, ja patrzę, a w Biedronce, słuchajcie, stoi Bawaria. Ja tą Bawarię pierwsza spróbowałam, jak byłam w okresie karmienia Ignasia. Karmiłam Ignasia i było lato, bo wiecie, on się w czerwcu urodził i strasznie mi się piwa chciało, bo ja lubię smak piwa, takiego gorzkiego, prawdziwego piwa. I gdzieś wyczytałam jeszcze wtedy, mam wrażenie, że nie były tak popularne, albo ja na to nie zwracałam uwagi, piwa zero, 0%. I właśnie nie było, czy teraz to jest taki wybór piw zero. Ale ja nie lubię tych smakowych, ja lubię takie piwo o smaku piwa. I była ta Bawaria 0% o smaku piwa, po prostu nie jakaś smakowa. I ja sobie wzięłam i teraz ją piję. To właśnie wam chciałam powiedzieć, że to sobie kupiłam. Przyszłam, ogarnęłam dzieci i tak dalej. I słuchajcie, najlepsza sprawa jest taka, że my tak po kolei, kurka wodna, pizzeria, Pepco i po drodze po prostu zahaczaniu każdą huśtawkę, każdy kamyk, trzeba usiąść, wejść, wdrapać się, no norma. Ignaś musi mi się czymś popisać, Łucja musi coś tam zobaczyć, złapać wronę <laughs> całą drogę.
I mieliśmy miejskim autobusem wracać, całą drogę przyszliśmy na pieszo i trwało to do takiej godziny, że jak my tu ogarnęliśmy się w mieszkaniu, a to dosłownie pół godzinki, to dzieciaki już są w piżamach. Mamo, możemy się już ubrać w piżamę? Ignacy do mnie mówi. Ja mówię, matka, może prysznic? Nie, zróbmy dzień dziecka, ubierzmy się w piżamę. I oni leżą na kanapie, oglądają teraz SpongeBoba i leżą w piżamach, słuchajcie, więc tylko ja jestem jeszcze w dresie, ale zaraz chętnie zmyję makijaż, my już odpoczywamy. Niby przecież to dopiero 18, młoda godzina, można by jeszcze dużo zrobić, ale już nie mam siły. Jutro w planach zaliczenie placu zabaw, Fortu Bolka i Lolka, baseny, to jest jutro, a w niedzielę czekamy na męża i robimy wycieczkę rowerową, więc pewnie ja tego vloga przyciągnę do jutra i jutro będę go kończyć. Dlatego, że ja w niedzielę, jak jest mąż, nagrywać nie będę. Jestem z mężem, w ogóle co mogę nagrywać na wycieczce rowerowej, kiedy też pedałuję. No wiecie, o co chodzi, więc no nie, to nie przejdzie. Jutro zakończymy tego vloga, jeszcze Was wszędzie pozabieram. Dzisiaj głowy nie myję, słuchajcie, ja nie lubię w obcym miejscu myć głowy, a krótko jesteśmy. Dzisiaj przynajmniej nie myję głowy, jutro bo basenie umyję. Jutro sobie po prostu zwiążę włosy i tyle. Dobra. Kończę. Trzymajcie się cieplutko, widzimy się jutro. Pa! Dobra, w tle SpongeBob, ale ja Wam muszę pokazać sekret Łucji. Opowiedz, jaki masz sekret.
Stolik, tam słodyczy, stołówka, a tu chowam tylko to.
Tam słodycze, tu stolik. Gumę chowasz tam.
I zrobiłam to na maskotki, a to na plecy.
Mhm. Tak, a jeszcze i w butach jesteś, dodaj jeszcze.
A ja jeszcze coś powiem.
Powiedz. Dobra, no to powiem Wam, było pasjonujące.
O, zrobimy jeden sekret.
Łucja ma pełno sekretów, Ignacy żadnego. W ogóle zobaczcie, jak oni leżą, oni chyba tak spać będą. Ten się ułożył, ta sobie przygotowała, to wszystko sami oni zrobili.
I mam to masę.
I to też jest sekret. Aha, co to jest za nowe słowo? Dobra, kończę, bo Ignasia boli kark. On już jest zmęczony. Słuchajcie, oni mi za godzinę padną po prostu i zasną o 7 godzinie.
No, mnie też boli kark.
Też cię kark boli? Biedny kark. A gdzie jest kark? Pokaż, Łucjo. Nie. To co cię boli, jak nie wiesz, gdzie jest kark? Tu jest kark. O tu.
Kark mnie bardziej boli niż Iguś.
I jeszcze bardziej. No nie, no pewnie, ty masz wszystko bardziej niż Iguś. Miłym akcentem żegnamy się z wami. Pa!
Pies i jego nos. Czy Kajko znalazł coś? Tak! Czy w pudełku pieski są trzy? Były! Są ich zabawki. To jest pudełko, w którym Kajko mieszkał z braciszkami. Jeszcze musimy znaleźć te pieski. Snyf, snyf!
Hej, hej, dzień dobry. Witamy Was o poranku. Słuchajcie, my już po 6 powstawaliśmy. Ja już jestem po prysznicu, założyłam sobie body, zaraz się będę w dres ubierać, bo jeszcze mam spodnie od piżamy. No i co? Prysznic wzięłam, ogarnęłam się, uczesałam się tak, żeby było mi najwygodniej, bo dzisiaj basen, place zabaw i tak dalej, ale pogoda nas przywitała z samego ranka o 6, deszczowo mega. Więc teraz tak wyglądam przez okno i coś się przejaśnia, przestało padać, to najważniejsze. W prognozie pogody takiej godzinowej, jak sprawdzam, to akurat między 9 a 15 ma nie padać, potem znowu ma padać, a co mnie mega cieszy akurat w tych godzinach, dlatego że o 9 ruszamy właśnie autobusem, pierwsze co na basen, potem takie spokojne suszenie i tak dalej. Potem mamy taki plan, zobaczymy jak to wyjdzie, jak ochota będzie, lody, a potem właśnie ten Fort Bolka i Lolka, place zabaw i tak dalej. No zobaczymy, ja mówię, po drodze będziemy szli, na pewno będziemy sobie wymyślać atrakcje i na pewno będziemy dostosowywać te atrakcje do pogody. No jak na razie, tak jak mówię, bardzo wcześnie wstaliśmy, nawet nie tak wcześnie jak na nas, bo po 6 to nie wcześnie, ale mega się wyspaliśmy. Moje dzieciaki, Ignacy zasnął wczoraj po 18. Mówi, że się przebudził w noc, ale tylko na chwilę, czyli to już był sen nocny. Ja myślałam, że on po prostu taką drzemkę sobie zrobi. Łucja koło 20 poszła spać i ja o 20 przyszłam do łóżka. Słuchajcie, 20:20, 30, coś takiego dzwoni mój mąż, a tutaj ciemno jak w grobie, ja odbieram. Tak? A on mówi, śpisz? A ja tak. Oj, to przepraszam, ja nie będę ci przeszkadzać. I rano teraz z nim rozmawiam, on mówi, matko, to było po 20. Ja mówię, no, normalnie byliśmy padnięci, padnięci na maksa. No, ale przynajmniej mega wyspani teraz jesteśmy. Dzieci już po śniadaniach, ja jeszcze śniadania nie jadłam, ale jestem gotowa na ten dzień. Tak wyglądam za okno i patrzę, żeby tylko się nie rozpadało, bo mimo że jest pochmurno, to wydaje się całkiem przyjemnie na tym dworze. Dobra, uciekam wciągać dres, wypijam kawę i zmychamy. Dotarliśmy, idziemy pływać. Deszcz nas złapał, ale na szczęście autobusem jechaliśmy miejskim, więc wchodzimy. Wchodzimy?
Dzień dobry, dzień dobry. My już w domu, wypoczęci po bardzo intensywnym weekendzie. Ten dzień, który widzieliście, że tam były baseny, potem place zabaw, mega dużo spacerów, słuchajcie, dużo na nogach, tani posiłek w takim barze. Dzieci miały ochotę na frytki, a Agatka to jest taka budka w Zgorzelcu, w której zawsze podają frytki, więc poszliśmy na frytki, soczki paskudne z kartonika były naprawdę paskudne. Ja byłam na kawie, potem jeszcze poszliśmy na lody i jakoś ten dzień minął. W niedzielę już był mąż, też były rowerki, spacerki i już bycie razem. No i co? I weekend się skończył, a ja muszę zasiąść do publikowania filmu. Teraz się z Wami żegnam. Dziękuję, że byliście z nami i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!